O gwiazdo betlejemska, zaświeć na niebie mym. To w sumie jest modlitwa, prośba o to, żeby wszystkie treści życiowe, żeby się pojawiły na naszym niebie, w sferze naszych zainteresowań, żeby to wszystko, co przeżywamy w związku z narodzeniem się Pana Jezusa, żeby Jego przyjście na świat z Jego nauką, z Jego przykładem, żeby to wszystko się pojawiło na naszym niebie, na naszych niebach, w naszym świecie, w naszym codziennym życiu. Przed jednym z kościołów krakowskich co roku wystawiana jest, konstruowana przed kościołem, przed wejściem głównym, ta właśnie oto szopeczka. O gwiazdo betlejemska, zaświeć na niebie mym. Niech ta gwiazda betlejemska prowadzi nas do Chrystusa.
O gwiazdo betlejemska, zaświeć na niebie mym. Tak szukam Cię wśród nocy, tęsknię za światłem Twym. Zaprowadź do stajenki, leży tam Boży Syn, Bóg człowiek z Panny świętej, dany na okup win. Zaprowadź do stajenki, leży tam Boży Syn, Bóg człowiek z Panny świętej, dany na okup win. O nie masz go już w szopce, nie masz go w żłóbku tam. Więc gdzie pójdziemy, Chryste, gdzie się ukryłeś nam? Pójdziemy przed ołtarze, wzniecić miłości żar i hołd Ci niski oddać, to jest nasz wszystek dar. Pójdziemy przed ołtarze, wzniecić miłości żar i hołd Ci niski oddać, to jest nasz wszystek dar. Ja nie wiem, o mój Panie, Któryś miał w żłobie tron, Czy dusza moja biedna milsza Ci jest niż on? Ulituj się nade mną, błagać Cię kornie śmiem, gdyś stajnią nie pogardził, nie gardź i sercem mym. Ulituj się nade mną, błagać Cię kornie śmiem, gdyś stajnią nie pogardził, nie gardź i sercem mym.